No, tytuł tego spotkania wczoraj było, jak rolnicy reagują na wspólną politykę rolną, jak reagują na Krajowy Plan Strate- Strategiczny. Więc powiedziałem szczerze, to co u rolników jest, to że oceniają go bardzo negatywnie. Dlaczego? Że wiele przepisów, które po, powstało tam, jest takie niepowiązane z praktyką, i bo wiele zasad, to co chcemy zrobić, ochrony klimatu, środowiska i innych, jest, jest, że tak powiem, przekazywane w rolnictwie przez wiele, wiele lat i to rolnicy w większości robią. Jest problem dzisiaj, że w niektórych przypadkach jest w tych gospodarstwach większych, czy nawet ci, co uprawiają mniej, mono, monokul, mono, monokultury, przejście na y, kukurydzę i ci mają największy problem jakikolwiek eko, ekoschemat zrobić, bo nie spełniają warunkowości, nie będą spełniać innych, ale także po, poruszyłem problem y, samych dopłat bezpośrednich w Polsce, bo dzisiaj Unia Europejska dała nam wolny wybór trochę. Przeznaczyła środki na wspólną politykę rolną i dała to na pierwszy i na drugi filar i dała państwom przesu- możliwość przesuwania do trzydziestu procent z jedną stronę lub drugą, jak kraj to uznał, i możliwość dofinansowania do filaru drugiego nawet do osiemdziesięciu procent z budżetu krajowego. Myśmy jako jedyny kraj w Europie, i to jest zastanawiające mocno, przełożyli środki z filaru drugiego na, na pierwszy. Mieliśmy około siedmiu to miliardów, przeszło nawet, na, wspólny, na, na filar drugi. Przy przesunięciu tych środków na pierwszy filar podnieśliśmy ewentualnie wysokość dopłat na hektar, teoretycznie, ale tutaj wiemy dobrze, że wchodzą ekoschematy, nie wszyscy będą mogli po to sięgnąć. Jest warunkowość, żeby nawet tą podstawową dostać sto, sto osiemnaście euro. I tak naprawdę wiemy też wszyscy dobrze o tym, że dopłat część trafia do osób, które nie chcą się to rozwijać w rolnictwie. Są to właściciele ziemi, często wydzierżawiający to ziemię i wysokością jak gdyby czynszu dzierżawnego jest najczęściej wysokość dopłat plus coś tam, tam, tam jeszcze, w zależności od jakości gleby i innych. My przesuwając te, te, te środki, dołożyliśmy niby z budżetu krajowego trzydzieści procent do filaru drugiego, ale jest to mimo wszystko mniej niż w pierwotnej wersji było. Inne kraje robiły odwrotnie, przesuwały z filaru pierwszego na drugi, albo pozostawiały filar drugi, pierwszy bez zmian, ale większość przesuwała i maksymalnie niektóre kraje dofinansowały dru- drugi filar. A drugi filar jest to na inwestycje na wsiach, na, na modernizację, na innowacje, na y, energię odnawialną, na y, Plany, projekty zatrzymania wody i inne. Więc to są bardzo ważne właśnie rzeczy. Jeżeli my przez pięć lat mamy mniejsze środki na te cele rozwojowe, to będziemy po pięciu latach możemy być niekonkurencyjni. Polska się rozwinęła dlatego tak mocno, że miała dru- drugi filar mocny.
Przez modernizację, tak?
Modernizację, budowa obór, kurników i innych tam rzeczy, nie chcę już o tym, tym mówić, ale był to ro- rozwojowy program. Ktoś mówi, że dlatego się dało, żeby ci mali mogli dostać. Robimy programy cały czas dla tych małych, a tych małych gospodarstw mamy coraz mniej, więc może się zastanowić nad tą polityką, że, że coś nie, nie jest tak. Nie wykluczałoby wcale, jeżeli byłby drugi filar mocny i duży, stworzenie programów rozwojowych dla małych to gospodarstw, czy agroturystykę, czy małe przetwórstwo, czy handel detaliczny i wiele różnych tych rzeczy, które by mogły, że tak powiem, tym małym gospodarstwom pomóc. Ale byłoby to dla tych, którzy chcą na wsi zostać i ze, z, z pracy w rolnictwie żyć, czy to dodatkowo przetwórstwo, czy dodatkową pracę. A myśmy to jak gdyby odpuścili i, i co z tego, że ktoś dostał tysiąc złotych w tym małym gospodarstwie więcej, jak on za te tysiąc złotych nie zrobi kompletnie nic. I często to, to są trafione pieniądze dla tych, którzy w ogóle ze wsi nie żyją.
No, są, są zdania, że niektóre praktyki, niektóre ekoschematy, no to tak jak choćby wymieszanie obornika z glebą, no to jest tak jakby redystrybucja, ponieważ to jest zwykłe nagradzanie no, takiej dobrej praktyki rolniczej.
Ale niech to będzie. Ja tam, ja, im prostsze tych eko, ekoschematy, uważam, że to też dobrze, że niech trafią chociaż do, będą wykorzystane te środki, bo tak to moglibyśmy stanąć przed, przed, przed perspektywą, tak jakbyśmy takie ambitne stworzyli te eko, ekoschematy, to wtedy tych dwudziestu pięciu procent w filarze pierwszym moglibyśmy nie wykorzystać.
Nie wykorzystali.
Więc tutaj, jeśli takie są, że tak powiem, a to poprawia mimo wszystko strukturę, ale musimy też wiedzieć dobrze, że większość gospodarstw już obornika nie ma, bo, bo wiemy z danych statystycznych, że producentów bydła tam ubywa, że było kilka, kilkaset tysięcy, mamy dzisiaj kilkadziesiąt tysięcy, samo w trzodzie chlewnej i, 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 i czego by dotknąć, więc, więc to jest jakiś problem, ale płaćmy, ja jestem za tym zawsze, nie patrząc, czy jest duży, czy mały, dla każdych powinien być program w filarze drugim, żeby się mogli rozwijać i ci mniejsi, i, i ci więksi, a nie dzielić poprzez jakieś tam sztuczne y, podziały.
Dlaczego Pana zdaniem ten Krajowy Plan Strategiczny wygląda właśnie tak, jak wygląda? Skąd to przesunięcie tych środków?
Ja myślę, że, że to jest od wielu lat. Ambicją polityków było jak gdyby pokazać, że dochodzimy do jakiegoś poziomu płatności na poziomie Unii Europejskiej średnich. Unia ma bardzo zróżnicowane, bo to są zaszłości często historyczne i jakieś te, te, te dopłaty w poszczególnych krajach.
Ale to, to nie jest polityka rolna rozdać to pieniądze wszystkim i to ma niby trafić, że ci większe dostaną jakaś mała grupa, znaczy ilościowo duża, bo to są może nawet dziewięćdziesiąt procent mówią o tym politycy, że, że tych małych gospodarstw do trzydziestu hektarów skorzysta na tym, że będą te dopłaty mieć większe, ale to nie znaczy, że to jest obszar obszarowo, bo jakbyśmy patrzyli na ilość ziemi, która jest u tych dziesięciu procent i którzy produkcję towarową dają, no to to cyfry by mogły zupełnie wyglądać inaczej, że pomagamy nie, pro, nie produkcji towarowej, że ktoś z, z tego i rolnictwa chce żyć, a dajemy tym, którzy z rolnictwem są związani, mają tą ziemię i korzystają z tego, ale niekoniecznie chcą się i rozwijać i koniecznie z tej ziemi żyć.
Wiemy, że plan strategiczny będzie w ramach tej nowej wspólnej polityki rolnej będzie mógł być zmieniony kilkukrotnie nawet. W którą stronę powinny pójść te zmiany?
No, ja bym chciał cały czas wracał, już ten rok już się nie da zmienić, ale w przyszłym roku zastanowić się, czy te proporcje przesuwania środków z filaru drugiego na pierwszy, to jest właściwe, czy dofinansowanie z budżetu państwa nie może być większe, zamiast w różnych to programach chcemy robić różne właśnie rzeczy. Jeśli mamy, to są decyzje polityczne. To nie są po, po, pokierowane decyzjami prorozwojowymi i innymi, tylko jest to podyktowane, przykro to mówić, ale tym, że przed nami to wybory, że trzeba jakiś, jakąś grupę jakoś zyskać, bo tych producentów rolnych faktycznie rozwojowych jest, jest mniej, ale oni są bardzo ważni, bo oni zapewniają nam samowystarczalność żywieniową, dają konsumentowi dobry produkt, bo jeśli nie, to przegramy tą konkurencję w tej trudnej sytuacji, która dzisiaj zwłaszcza jest, tej wojny na, na wschodzie, że okaże się, że, że, że Polska jest importerem żywności, a nie eksporterem, albo będziemy przetwarzać tylko surowce, ale nie z polskich pól.
Mówimy o tych, o tych możliwych zmianach w planie strategicznym, natomiast, natomiast już teraz mamy takie ogromne zamieszanie administracyjne i tutaj
Jesteśmy w ogóle do, do tych nowych wariantów nie przy, przygotowani mocno. Jesteśmy w trakcie już przyjmowania wniosków, a nie do końca wszystkie rozporządzenia są. Jest to nie tylko wina naszego rządu, ale całej Unii Europejskiej, że, że, że nie przygotowała nas. Ja wnioskowałem, żeby nawet jeżeli taka sytuacja jest, tak się stało, żeby odłożyć to do wprowadzenia co najmniej od roku. To by było najbardziej racjonalne, nic by się nie, nie stało. Przyznanie płatności na zasadach starych, A dopiero już wiemy, jakie rozporządzenia, mamy rok czasu na, na do tego przygotowanie się, wyszkolenia ludzi, którzy to będą te wnioski robić i także przygotowanie i rolników, bo, bo rolnicy dzisiaj na to wiedzą coś, ale nie do, do końca. Nadal nie ma pełnej wiedzy na wszystkie rzeczy, które dzisiaj będą mogli się ubiegać, żeby te środki jakiekolwiek dostać. I najsmutniejsze jest to, że w filarze drugim nie ma pieniędzy na rozwój. Te dwieście dwadzieścia dziewięć milionów euro na rozwój, na całą perspektywę to są pieniądze bardzo małe, nawet powiedziałbym, że śmieszne.